O, któż to taki odstawił te jajko w moim pokoju? George, szybko, chodź tutaj. Hmm, spójrz, co znalazłam w naszym pokoiku. Dinozaur. George, to jest jajko, a nie dinozaur. Dinozaur. No niech ci będzie. Niech ci będzie, niech to będzie dinozaur. Jakieś zwierzątko na pewno w środku jest. Ale chyba to nie będzie dinozaur, ponieważ w tej kolekcji jeszcze nigdy nie miałem dinozaura. Mamy żółwika! O, Peppa, trzymaj się! Spójrzcie. Jest to żółwik. Zaraz złożymy mojego nóżki. To był przód. To był tył. Jest mały żółwik. Dinozaur. George, to nie jest dinozaur. No tak nie do końca, Peppo, ponieważ żółwie kiedyś też już bardzo, bardzo dawno temu żyły. Ale oczywiście nie jest to dinozaur, to prawda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na kanale B B T V Super Bajki.